Punkt karate. Mimo że czuję to zniechęcenie. Myślę o tych wszystkich sprawach i wydaje mi się, że tyle jest jeszcze do rozwiązania. Tak dużo do odkrycia, nauczenia się. Chyba życia mi nie starczy na to wszystko. Może lepiej zaprzestać i nic nie robić. To teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Mimo że czuję to zniechęcenie. Od dawna zajmuję się sobą, a tu przede mną jeszcze tyle rzeczy. Jak ja to wszystko ogarnę? Nie wiem, czy mam do tego wystarczająco sił i czasu. To i tak akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Mimo że czuję to zniechęcenie, bo tyle jeszcze przede mną pracy, tyle rzeczy do odkrycia i nauczenia się. Chyba mi nie starczy mojego życia na to. To teraz i tak akceptuję siebie całkowicie i głęboko. Brew. Tak dużo jeszcze przede mną. Bok oka, kiedy myślę o tym ogromie, czuję przytłoczenie. Pod okiem, jak ja sobie z tym wszystkim poradzę? Pod nosem, nie wiem, czy starczy mi czasu i energii na to wszystko. Broda to zniechęcenie, że jeszcze tyle przede mną. Obojczyk, pracuję nad sobą już od tak dawna. Pod pachą, a tu mówią mi, że jeszcze tyle do zrobienia. Głowa to zniechęcenie. Brew to przytłoczenie.
Bok oka, ale wybieram teraz spokój. Pod okiem jestem tutaj po to, żeby siebie odkrywać i poznawać. Pod nosem i nieważne, ile jest jeszcze przede mną. Broda, bo każda rzecz, którą mi się uda odkryć, zobaczyć. Obojczyk to jest prawdziwe i moje. Pod pachą każda najmniejsza cząstka mnie. Głowa jest warta odkrycia. Brew, nieważne ile jeszcze jest przede mną. Bok oka, bo nawet jeśli całe życie mam spędzić na tym, pod okiem, żeby dowiedzieć się tylko jednej rzeczy na swój temat. Pod nosem, to to jest warte całego życia. Broda, jestem tu po to, żeby siebie odkrywać i poznawać. Obojczyk, uwalniam więc myślenie o tym, czego jeszcze nie ma. Pod pachą, jak dużo jeszcze jest przede mną. Głowa, bo naprawdę tego nie wiem. Brew, może zdarzy się coś takiego. Bok oka, że będę mieć wielkie olśnienie. Pod okiem i to wystarczy mi za wszystko. Pod nosem uwalniam się od zaprzątania sobie głowy. Broda, ile jeszcze jest przede mną? Obojczyk, bo tak naprawdę tego nie wiem. Pod pachą każda cząstka siebie, którą poznam. Głowa jest warta największego wysiłku. Brew, nie ma nic bardziej cennego niż poznanie tej najgłębszej części siebie. Bok oka, wybieram więc spokój na mojej ścieżce. Pod okiem wybieram radość z każdej najmniejszej cząstki mnie. Pod nosem, którą uda mi się spotkać i poznać. Broda, wybieram spokój, kiedy idę do przodu i odkrywam siebie.
Obojczyk i uwalniam resztki tego uczucia zniechęcenia. Pod pachą uczucia przytłoczenia. Głowa, bo to mnie tylko ściąga w dół i obciąża. Brew, a ja czuję w sobie tą gotowość i werwę. Bok oka, żeby spotkać siebie na swojej drodze. Pod okiem i kolejne cząstki mnie, które są najpiękniejszą tajemnicą. Pod nosem jestem warty wszystkiego i całego wysiłku. Broda, uwalniam więc to przytłoczenie i to zniechęcenie. Obojczyk, jestem tu po to, żeby siebie poznać. Pod pachą, i jakie to ma znaczenie, gdzie jestem na tej ścieżce? Głowa, jestem tu, gdzie jestem i nie ma mnie nigdzie indziej.